Pewnego dnia Adi wyjebał kibel z samego rana, ale nie zapominajmy, że to Adi, więc ma taką rutynę 300 razy dziennie. Nagle z dupy przyszli Choinka i Wąsik, którzy wyjebali mu drzwi z zawiasów. Adi, wstawaj, menelu, rozjebałeś kibel, przez ciebie Adi Junior nie będzie mógł walić.
To wszystko wina Adiego.
Niebo Adiego. Nawzajem.
Wyjebałam ci na nogi, nie będziesz miał jedzenia.
No to masz przejebane.
Niebo Adi.
Siema, jestem Bartuś. Mieszkam na ulicy B. Jesteśmy właśnie u Adiego.
To pytał.
PogChamp.
Laleczka Squid Game znika i zostawia karteczkę z treścią.
Adi, wyzywam cię na walkę rap battle.
Nie! Idę kupę. Tymczasem na jakimś zadupiu w Elblągu.
Słuchajcie widzowie, laleczka Squid Game wyrzuciła mnie z Adiego domu. Dziś jesteśmy na zadupiu w Elblągu i próbujemy tamtejszych specjałów. To weźmy niespodziankę z dupy na talerz.
Cześć, jestem jakąś randomką, która lubi w dupę, a czasami do buzi. Czekaj, tu nie wolno nagrywać!
<laughs>
Tymczasem w domu Adiego i jak na razie Wąsika i Jacha. O, w końcu się wysrałem. Teraz czas na zniszczenie tej kurwy.
O, w końcu się pojawiłeś, Adi. Teraz czas na rap battle.
Adi wygrał, wszyscy happy poza laleczką Squid Game i Bartkiem. Koniec.